Bardzo ciekawymi i rozwojowymi kategoriami produktowymi na polskim rynku spożywczym są napoje izotoniczne i funkcjonalne, czyli impulsowe płyny, które poza podstawową funkcją napojów dostarczają do organizmu jeszcze dodatkowe witaminy i składniki mineralne. Choć obydwie te kategorie z założenia różnią się od siebie, to ich cechą wspólną jest udział w rosnącym aktualnie trendzie żywności funkcjonalnej. Napoje izotoniczne mają na celu uzupełnienie elektrolitów w organizmie. Jest to kategoria, w której do wyboru mamy kolorowy lub bezbarwny napój, głównie w plastikowej butelce. Napoje funkcjonalne to kategoria bardziej zróżnicowana. Znajdziemy tu produkty w plastikowych butelkach, puszkach, ale również szoty, na przykład w małych szklanych butelkach. Wprowadzony na początku roku zakaz sprzedaży napojów energetyzujących osobom niepełnoletnim miał swój wpływ na rozwój omawianych dziś kategorii. Swoją drogą w sklepach małoformatowych wolumen sprzedaży energetyków nie zmienił się przy porównaniu pierwszego półrocza. Oczywiście ucierpieli na nim niektórzy producenci, ale całościowo ograniczenie po prostu wyhamowało trend wzrostowy. Najwięcej wszystkich transakcji z napojami odbywa się w sklepach małego formatu. W pierwszej połowie bieżącego roku było to ponad 40%. Na drugim miejscu znalazły się dyskonty, gdzie odbyło się około 39% transakcji. Jeżeli spojrzymy jednak na sprzedaż napojów izotonicznych i funkcjonalnych, to dyskonty nie mają tutaj takiego znaczenia. Ponad dwa razy więcej transakcji odbyło się w sklepach małoformatowych do 300 m2. W przypadku energetyków transakcji było 3 razy więcej niż w dyskontach. Patrząc całościowo na rynek, to segment napojów izotonicznych i funkcjonalnych w pierwszej połowie bieżącego roku to ponad 550 milionów złotych obrotu. Stanowi to około 4% wartości sprzedaży wszystkich napojów. Obydwie te kategorie w porównaniu do poprzedniego półrocza wzrosły wartościowo o odpowiednio 36 i 53%. W sklepach małego formatu w Polsce wartość sprzedaży napojów izotonicznych i funkcjonalnych kształtuje się na podobnym poziomie. Natomiast wolumen sprzedaży jest większy po stronie izotoników ze względu na opakowanie produktu. Prawie cały wolumen sprzedaży dotyczy plastikowych butelek 750 ml. W przypadku napojów funkcjonalnych około 20% wolumenu sprzedaje się w opakowaniach poniżej 500 ml. Również dominują plastikowe butelki, jednak dostępne typy opakowania są bardziej zróżnicowane. Pozwala to udostępnić większy wybór na sklepowej półce. W czerwcu średnia liczba wariantów napojów funkcjonalnych na sklep małego formatu wyniosła około 14 wariantów, czyli 3 warianty więcej niż w czerwcu ubiegłego roku. Średnia liczba dostępnych wariantów napojów izotonicznych również wzrosła na przestrzeni tego okresu z 8 do 10 wariantów. W przypadku cen nie widać tutaj drastycznych zmian. Napoje izotoniczne znajdziemy w 9 na 10 sklepów małoformatowych. W przypadku napojów funkcjonalnych dystrybucja w odniesieniu do wszystkich sklepów małego formatu wynosi około 80%. Czołowym producentem w kategorii jest Oshee. Na drugim miejscu znajduje się Foodcare ze swoją marką Formove. Swoje udziały rozwija Maspex z wariantami Dr. Vit. Dzięki swoim prozdrowotnym formułom omawiane kategorie produktowe cieszą się coraz większym zainteresowaniem ze strony konsumentów. W przyszłości na pewno możemy spodziewać się rozwoju tych kategorii oraz kolejnych wzrostów sprzedaży.